Spółka Ewimar od początku swojej działalności zajmuje się projektowaniem i produkcją urządzeń elektronicznych na potrzeby systemów zabezpieczeń, infrastruktury sieciowej oraz automatyki. Główna linia produktów to systemy ochrony przeciwprzepięciowej wzbogacone o rozwiązania ułatwiające wykonywanie instalacji oraz zmniejszające liczbę stosowanych w nich akcesoriów. Ponadto nasza oferta zawiera produkty przeznaczone do integracji systemów różnych producentów, urządzenia bezprzewodowej transmisji, telemetrii, zasilania oraz sterowania. Produkty oferowane przez firmę Ewimar zostały zaprojektowane przez osoby posiadające wieloletnią praktykę w instalacji systemów zabezpieczeń oraz doświadczenie w naprawach urządzeń elektronicznych. Powyższe czynniki zaowocowały powstaniem produktów ochronnych wysokiej jakości, zawierających dodatkowe rozwiązania ułatwiające budowę infrastruktury kablowej oraz zapewniające kompatybilność z systemami zabezpieczeń różnych producentów. Systemy ochronne dedykowane do sieci LAN oraz I P C C T V stanowią najbogatszą grupę urządzeń, jaką ma w swojej ofercie firma Ewimar. Uwzględniając niepowtarzalność instalacji C C T V oraz występujące w nich poziomy ryzyka wynikające z wyładowań atmosferycznych, opracowano trzy serie produktów o różnej skuteczności ochronnej. Zróżnicowany koszt produktów poszczególnych serii pozwala na elastyczne gospodarowanie środkami przeznaczonymi na budowę infrastruktury i dopasowanie skuteczności ochrony do wymagań całej instalacji lub jej fragmentów. Produkty serii ECO to urządzenia ekonomiczne dedykowane do ochrony E S D oraz ochrony przeciwprzepięciowej o niedużych prądach udarowych. Produkty serii PRO są głównymi profesjonalnymi produktami o wysokiej skuteczności ochronnej zalecanymi do większości instalacji. Seria E X T to produkty zalecane w instalacjach pracujących w warunkach przemysłowych, w kolejnictwie i wszędzie tam, gdzie potrzebna jest ochrona o bardzo wysokiej skuteczności. Przyjrzyjmy się teraz różnicom pomiędzy poszczególnymi seriami. Seria ECO zawiera hybrydowe rozwiązanie ochronne o odporności udarowej do stu amperów, co w przypadku skręconych par jest wartością zupełnie wystarczającą. Jej głównym celem jest eliminacja przepięć indukujących się w wyniku impulsu elektromagnetycznego. Może być stosowana w instalacjach, gdzie żadne z podłączonych urządzeń oraz fragment okablowania nie znajdują się na zewnątrz budynku.
Urządzenia oraz elementy takiego okablowania muszą być oddalone od innych konstrukcji lub okablowania, które wychodzi na zewnątrz budynku, a nie jest objęte ochroną przeciwprzepięciową. Produkty serii PRO to ograniczniki kombinowane, wykazujące się wysoką skutecznością i co najmniej dwoma stopniami ochronnymi. Dedykowane są do skutecznej ochrony przed dużymi prądami udarowymi urządzeń zainstalowanych wewnątrz oraz na zewnątrz budynków. Ich skuteczność zawsze wynosi kilka kiloamperów, więc są w stanie eliminować bardzo duże prądy udarowe. Seria E X T posiada w swojej konstrukcji bezpieczniki MOSFET, odłączające chronione urządzenie od źródła przepięcia na czas jego trwania. W porównaniu do rozwiązań tradycyjnych, kilkukrotnie skuteczniej zmniejszają napięcie udarowe, na które narażone są chronione urządzenia. Dodatkową ich cechą jest tworzenie czasowej izolacji galwanicznej, ograniczającej przepływ prądu udarowego przez chronione urządzenie. Bardzo skutecznie chronią urządzenia zainstalowane na metalowych konstrukcjach, słupach oraz w warunkach powstawania dużych różnic potencjałów pomiędzy poszczególnymi urządzeniami. Takie warunki występują między innymi w przemyśle, energetyce lub kolejnictwie, gdzie typowe ograniczniki przepięć nie zawsze są skuteczne. Produkty ochronne do sieci LAN występują w wersji sto megabitów oraz jeden gigabit. Pierwsze z nich powstały z przeznaczeniem do telewizji przemysłowej I P C C T V, natomiast drugie stosowane są w użytkowych sieciach Gigabit Ethernet. Znajdziemy wśród nich produkty jednokanałowe o różnej budowie, sposobie montażu i parametrach ochronnych oraz produkty wielokanałowe składające się z czterokanałowych modułów różnego typu. Montowane są one w panelu rack dziewiętnaście cali lub w pojedynczych obudowach z tworzywa. Różnorodność modułów zapewnia bardzo elastyczną możliwość konfiguracji pod kątem skuteczności ochronnej z zachowaniem znaczących oszczędności środków finansowych. W naszej ofercie występują również produkty umieszczone bezpośrednio w obudowach zewnętrznych. Posiadają one dodatkowo funkcję ochrony przewodów oraz możliwość montażu wraz z kamerami C C T V na wspólnym uchwycie.
Kolejny bogaty asortyment stanowią rozwiązania wielofunkcyjne do analogowej telewizji wysokiej rozdzielczości, opierającej się na standardach transmisji A H D, H D C V I oraz H D T V I. Wyróżniamy wśród nich produkty jednokanałowe instalowane przy kamerach oraz produkty wielokanałowe wolno stojące lub montowane w szafie rack. Wiele z nich, oprócz ochrony przeciwprzepięciowej, zostało wzbogaconych o dodatkowe użyteczne funkcje. Zastosowane w nich rozwiązania powstały w oparciu o sugestie instalatorów i własne doświadczenia naszych projektantów. Zmniejszają one ilość dodatkowych akcesoriów, które musiałyby być użyte w celu osiągnięcia wysokich standardów instalacji. Poszczególne dodatkowe funkcje zależą od modeli produktów i mogą do nich należeć: zmiana impedancji z przewodu U T P na przewód koncentryczny, izolacja galwaniczna, bezpieczna dystrybucja zasilania, ochrona przeciwprzepięciowa zasilania oraz filtry przeciwzakłóceniowe. W celu lepszego dopasowania do zagrożeń, produkty te również występują ze zróżnicowaną skutecznością ochronną. Firma Ewimar jest jednym z niewielu producentów oferujących systemy ochrony przeciwprzepięciowej do systemów alarmowych. Dokładnie przemyślana konstrukcja poszczególnych modułów uwzględnia również różnorodność sygnałów występujących w systemach alarmowych. W ofercie znajdują się ograniczniki pojedyncze, dedykowane do detektorów alarmowych oraz moduły wielokanałowe, chroniące różne rodzaje obwodów paneli alarmowych oraz podłączonych ekspanderów. Na potrzebę automatyki budynków oraz automatyki przemysłowej produkowane są ograniczniki przepięć linii zasilającej od dwunastu do czterdziestu ośmiu woltów, portów sterowników P L C oraz magistral komunikacyjnych. Każdy z produktów został starannie dostosowany do poszczególnych sygnałów, aby zapewnić najbardziej skuteczne działanie ochronne bez wpływania na sygnały. Produkowane są one w wersji miniaturowej oraz w wersji montowanej na szynie D I N. Dużą część opisanego asortymentu stanowią również akcesoria wykorzystywane do telemetrii. Pomagają one w rozbudowie istniejącej infrastruktury i zapobiegają problemom związanym ze stabilnością transmisji.
Kolejną grupą produktów są urządzenia bezprzewodowej transmisji wideo. Wykorzystują one wolną częstotliwość pięć i osiem gigaherca oraz transmisję w czasie rzeczywistym. Ich zaletą jest brak opóźnień i kompresji pogarszającej jakość przesyłanego obrazu. Kompatybilne są ze wszystkimi rodzajami formatów wideo, które do tej pory były wykorzystywane w instalacjach C C T V. Zestawy zostały wyposażone w wiele udogodnień, ułatwiających montaż i podłączenie do urządzeń systemu C C T V bez względu na rodzaj zastosowanego okablowania. Aby zapewnić bezpieczeństwo przed wyładowaniami atmosferycznymi, zostały one wyposażone w wewnętrzne ograniczniki przepięć wykorzystujące technologię MOSFET. Niewątpliwie dużą gamę produktów stanowią mikroprocesorowe układy sterowania. Wykorzystywane są one do integrowania i zarządzania systemów różnych producentów za pomocą jednego stanowiska. Konwertery protokołów umożliwiają łatwą przebudowę istniejących instalacji C C T V lub automatyki przemysłowej bez wymiany wielu istniejących urządzeń. Służą również integracji z zupełnie innymi systemami za pomocą tłumaczenia protokołów komunikacyjnych. Bogata oferta tych produktów jest ciągle rozszerzana w oparciu o zapotrzebowanie klientów. Partnerom handlowym, projektantom systemów oraz instalatorom oferujemy szerokie wsparcie techniczne, marketingowe, szkolenia oraz materiały ułatwiające wykonywanie projektów. Dziękujemy za zapoznanie się z naszym materiałem.